<laughs>
Witamy Was na Facebooku Live. Jest ze mną Kamila Górecka. Dzień dobry, Kamilo. To znaczy my jesteśmy już po wykładzie Kamili, także mamy dużo, dużo informacji w naszej głowie. Natomiast nasunęły się pytania uczestnikom konferencji i Kamila zechce na nie odpowiedzieć, mam nadzieję, teraz. Cześć, Kamilo.
Tak, cześć, witam Was wszystkich, czekam na pytania.
Dobrze, słuchaj, miałaś, no bo jesteś dietetykiem, jesteś trenerem, dwa w jednym i było dużo pytań jednak związanych z dietetyką, no bo taki miałaś wykład. Więc powiedz mi tak, pierwsze pytanie tutaj od Joanny.
Tak.
Jak postępować w momencie, gdy przestajemy chudnąć mimo stosowania diety restrykcyjnej? Redukcyjnej.
Restrykcyjnej.
Redukcyjnej, redukcyjnej, przepraszam. <laughs>
No tak, ja właśnie w trakcie swojego wykładu wspominałam o tym, że są takie momenty, kiedy rzeczywiście dieta przestaje przynosić efekty, kilogramy się zatrzymują, nie chudniemy, wręcz czujemy takie zmęczenie i wyczerpanie tym wszystkim i to jest moment po prostu na zrobienie sobie przerwy w diecie, czy to w postaci właśnie refidu, polegającym na takim czasowym odżywieniu organizmu, czyli wejściu na jakiś czas na, na swoje zero kaloryczne, czyli jedzenie tyle, ile de facto nasz organizm potrzebuje i robimy to przez kilka dni bądź przez tydzień. Natomiast jeżeli odchudzamy się już bardzo długo i czujemy się rzeczywiście zmęczeni, źle, słabo, bądź też pojawiły się już jakieś niedobory, to warto by było zastosować tak zwany diet break, czyli przedłużenie tego okresu, kiedy jemy tyle, ile potrzebujemy tego zera kalorycznego na dwa, a nawet więcej tygodni, żeby wyrównać te procesy i te adaptacje metaboliczne, które zaszły w trakcie redukcji, no bo nie możemy być na redukcji przez pół roku, rok, non-stop, bez przerwy, bo po prostu organizm nasz tego nie wytrzyma. Także robimy takie czasowe wejścia na zero kaloryczne i dopiero po, po takim okresie odżywienia organizmu e, przystępujemy ponownie do redukcji i wchodzimy na deficyt kaloryczny.
No właśnie, to łączy się z tym drugim pytaniem, bo jeżeli ktoś już jest na długotrwałym odchudzaniu, to czy jest jakieś ramy czasowe, co jaki czas należy zmieniać kaloryczność diety, czy w ogóle zmieniać, jeżeli ktoś jest długo na tej diecie?
Tak, na pewno warto zmieniać kaloryczność diety i obserwować przede wszystkim reakcję organizmu. Zazwyczaj ta pierwsza kaloryczność, jeżeli pracujemy z dietetykiem, czy nawet jak pracujemy sami, to ta pierwsza kaloryczność pokazuje nam, czy my żeśmy trafili w ogóle, czy organizm odpowiednio zareagował, czy zaczęła się redukcja tkanki tłuszczowej, czy nie. Więc po tych pierwszych dwóch tygodniach, czy nawet miesiącu, my już widzimy, czy to jest w ogóle odpowiednia kaloryczność, czy to jest odpowiedni deficyt. W trakcie diety, jeżeli się okaże, że jest ok, czyli trzymamy się, widzimy, że są postępy, tracimy tkankę tłuszczową, trzymamy się tego deficytu, ale wiadomo, że no, przypuśćmy, Mamy do stracenia trzydzieści kilogramów, w międzyczasie straciliśmy dziesięć. Zmieniła się nasza waga, zmienił się skład naszego ciała, zmieniło się zapotrzebowanie kaloryczne. Więc jest to czas, żeby na nowo sobie przeliczyć tą kaloryczność diety i ten deficyt zmienić, zwiększyć go yy, i, i wtedy będziemy dalej odnotowywali yy, pozytywne skutki w postaci redukcji tkanki yy, tłuszczowej. Yy, To jest dosyć istotne, bo czasami jest tak, że ktoś sobie mówi, ustala na początku i później przez pół roku jedzie na tym samym deficycie i rzeczywiście w końcu się okazuje, że, że to już jest dla niego za wysoka kaloryczność w tej chwili, że on już nie jest w deficycie, wypadł z niego, bo zmieniły się parametry zupełnie i organizm ma inne zapotrzebowanie. Także trzeba to dostosować, nie ma takich ram mówiących o tym, że raz na miesiąc, raz na dwa miesiące. Tak naprawdę wraz z redukcją istotną masy ciała warto się przyglądać temu, przeliczać sobie na nowo swoje zapotrzebowanie kaloryczne i do tego, jak organizm reaguje, dostosowywać deficyt.
Dobrze, to słuchaj, dalej brnę. Tutaj mam pytanie od osoby, jak wyliczyć tą kaloryczność diety? Czy bierzemy obecną wagę, na przykład, no nie wiem, no mam nadwagę, ważę dziewięćdziesiąt kilo, czy mam brać pod uwagę tą wagę, którą teraz mam, czy tą wagę, którą mam, chcę osiągnąć?
A tak, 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 to jest bardzo częste, to jest bardzo częste pytanie.
Gdzie, gdzie co, jak?
No jeżeli ważę dzisiaj osiemdziesiąt kilogramów, a chcę ważyć pięćdziesiąt, no to ja nie mogę sobie wyliczać kaloryczności do tej wagi, którą chciałabym osiągnąć, bo ja tam jeszcze nie jestem zupełnie. Ja muszę niestety radzić sobie z tą sytuacją tu i teraz, czyli wyliczyć sobie tą kaloryczność dla moich obecnych parametrów, dla mojego obecnego, z mojej obecnej sytuacji, czyli przy tej wadze osiemdziesiąt kilogramów. To jest to, co ja mam dzisiaj i z tym muszę sobie radzić, a nie tam sytuacja, którą chcę osiągnąć. Ważne jest też to, żeby nie tylko patrzeć na, na to, ile ja w danej chwili ważę i jaka jest moja podstawowa całkowita przemiana materii, ale też na to, ile w tej chwili ja kalorii de facto spożywam. Bo być może jem zbyt mało, a być może jem dwa tysiące ponad moje zapotrzebowanie energetyczne. Także to nigdy nie jest takie zero-jedynkowe i proste, ale odpowiadając, patrzymy na sytuację obecną i na wagę obecną, wyliczając sobie ten pierwszy deficyt kaloryczny, odchudzając się.
Super. No a powiedz mi tak, mam takie pytanie, bo tutaj też się znalazło. Dieta keto, dieta niskowęglowodanowa, czy ona faktycznie daje lepsze efekty niż taka zbilansowana, stała dieta? Powiedz mi, w jakim kierunku należy uderzać?
Znaczy, jeśli chodzi o wyniki badań i jakichś takich paneli, gdzie były badane kilka, gdzie było analizowane kilka różnych badań na ten temat, wychodzi, że te diety niskowęglowodanowe czy dieta ketogeniczna, one w pierwszym momencie dają rzeczywiście początkowo taką dużą, dużą redukcję wagi, natomiast w dłuższej perspektywie czasowej W porównaniu z klasyczną dietą zbilansowaną redukcyjną opartą na normalnym rozkładzie makroskładników, te efekty są zbliżone. Jeśli chodzi o dietę ketogeniczną, to ona nie jest taka prosta ani do ułożenia, ani do utrzymania, bo ona zakłada rzeczywiście skrajnie niską ilość węglowodanów i taką dietę trzeba umieć dobrze ułożyć, żeby ona nie była dla nas po prostu niebezpieczna czy szkodliwa. No i też trzeba mieć świadomość, że rezygnując z węglowodanów, rezygnujemy z masy przyjemności, bo jednak węglowodany są po prostu dobre. Natomiast no, są osoby, którym to odpowiada i one są tego świadome. Ważne, żeby taką dietę albo z dietetykiem sobie ustalić, albo mając dużą wiedzę i świadomość żywieniową, żeby sobie po prostu nie, nie zrobić krzywdy. Dieta niskowęglowodanowa to jest taka odmiana, gdzie tych węgli po prostu jemy nieco mniej i ona rzeczywiście może się sprawdzić u osób, które mają bardzo niski poziom aktywności, no bo węglowodany są taką fajnym źródłem energii dla pracujących mięśni, dla mózgu, dla erytrocytów, ale przede wszystkim dla mięśni. Jeżeli ćwiczymy, jesteśmy mocno aktywni, no to ucinanie węglowodanów będzie troszkę strzałem w kolano. Natomiast przy osobach no, skrajnie niskiej aktywności fizycznej, które praktycznie nie ćwiczą, nic, nic nie robią, tych węglowodanów można rzeczywiście troszkę, troszkę obciąć. Są też pewne choroby dietozależne, czy sytuacje, prawda, w których też manipulujemy węglowodanami w dół. Generalnie warto pamiętać o tym, żeby trzymać poziom białka, bo białko będzie dla nas ochroną dla naszej tkanki mięśniowej, ewentualnie można właśnie manipulować pomiędzy węglami a tłuszczami. Natomiast badania pokazują, że długofalowo zarówno dieta keto, czy dieta niskowęglowodanowa, jak i klasyczna dieta redukcyjna, one dają podobne, podobne efekty.
Dobrze, to mam ostatnie pytanie, bo widzę, że jeszcze mamy czas tylko na jedno pytanie.
Okej.
Powiedz mi tak, przerywane posty, co lepsze? Czy właśnie stosować takie przerywane posty, czy lepiej tradycyjne podejście, regularne posiłki, pięć dziennie, jak to wiesz, teraz w dietetyce jest modne, więc powiedz mi, co jest, co jest modne, a co skuteczne?
Tak, tak. Post, post, post,
<laughs>
Post przerywany jest rzeczywiście bardzo modny i teraz ważne zastrzeżenie, mówimy tutaj o osobach zdrowych, o osobach zdrowych, bo pewne schorzenia wymuszają na nas regularność posiłków i tego nie przeskoczymy. Jeśli mamy na przykład cukrzycę, no to post przerywany no, na pewno nie będzie dla nas. Natomiast tutaj też posłużę się wynikami badań, z którymi niedawno się zapoznawałam. Zarówno post przerywany, jak i klasyczna dieta bazująca na regularnych posiłkach dają podobne efekty. Podstawą jest po prostu pozostawanie w deficycie kalorycznym. Natomiast post przerywany dla niektórych osób może być po prostu wygodny. Jeśli taki mamy styl życia, to nam pasuje, że chcemy mieć to okno żywieniowe, że jemy przez określony czas tylko w ciągu dnia, a przez pozostałe godziny powstrzymujemy się od jedzenia. I jeśli jesteśmy w stanie w ramach tego okna żywieniowego dostarczyć sobie tyle kalorii, ile potrzebujemy, czy też tyle, ile nam wynika z deficytu, to to jest ok.
Także na, tak naprawdę obie metody będą skuteczne, a tu jest kwestia, jeśli jesteśmy zdrowi, kwestia po prostu dopasowania tego do naszego stylu życia i rozkładu dnia.
Super, Kamilo, bardzo, bardzo Ci dziękuję za odpowiedzi na te pytania. Słuchajcie, nie mam już czasu na inne pytania, więc musimy wyjść z Facebooka Live. Jeżeli nie wiecie, gdzie jesteśmy, to jesteśmy na konferencji R E P S. Wystarczy wejść na w w w kropka konferencja reps kropka com i tam Kamila była naszym pierwszym prelegentem. Bardzo, bardzo dziękujemy. Natomiast pozostaje jeszcze wielu, wielu przez cztery najbliższe dni, czyli cały dzisiaj piątek, sobota, niedziela i poniedziałek. Wychodzimy z Facebooka Live. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.